Dzień dobry w poniedziałek. Mam dzisiaj wolny dzień, więc wszystko na spokojnie, ale strasznie nie chce mi się robić śniadania. Nie wiem, co zrobić, więc zrobię coś, co u mnie zawsze wlatuje. W każdym tygodniu musi być i jest przedobre, czyli bezrybna pasta z tofu. I zrobię od razu dwie porcje, bo będzie też na jutro, bo jutro już normalnie pracuję, więc takie leniwe, zrobione już śniadanie bardzo mi się jutro przyda. Także robimy moją ukochaną pastę. Zaczynamy od tego, żeby to się jak najbardziej, najdrobniej zblendowało, więc wrzucam tu dwa listki nori, właściwie arkusze. I zrobiłam mega syf, a wczoraj sprzątaliśmy. Się szybko ogarnie. Dwie paczki tofu. Nie wiem, czy ten blender to pomieści. Poszatkuję na razie trochę to, żeby mi się zrobiło więcej miejsca w blenderze, a później dodamy pozostałe składniki. Dobra, dodamy teraz przyprawy, czyli po prostu sól, pieprz, do tego sos sojowy, majonez, dwie łyżeczki dam i trochę musztardy. I do tego trochę oleju dolewamy. Teraz się trochę pomęczę, żeby to dokładnie wszystko zblendować i będzie gotowe. Namęczyłam się z tym bardzo, a nie jest i tak to idealnie zblendowane. Natomiast no kurczę, nie chcę już blendera nadwyrężać. Po prostu musicie to rozdzielić na dwie porcje. Nie wiem, co ja myślałam, że w tym małym blenderze zmieści się po prostu wszystko. Będzie mniej rozblendowana, ale nadal przepyszna. Także muszę jeszcze rozmrozić chleb i robimy kanapki. Wydłubuję pastę z dna blendera. Najwyżej jutro się to doblenduje przecież. I na to takie ogórki kanapkowe. To jest moje śniadanie, które wygląda jak wygląda, ale tak <laughs> wygląda jedzenie, prawdziwe jedzenie w życiu, a nie jak stylizuję wczorajsze placki. A tu mi się rozmraża wegański ser na makaron później. Mam nadzieję, że wyjdzie coś z tego pysznego, bo chcę przygotować posty na tłusty czwartek. Próbuję przesłać film na dzisiaj, ale tak mi coś śmuli z YouTube'em. Dobra, jemy kanapeczki. Tej pasty wędzonej, a la makrelowej, po prostu trzeba spróbować. Ja wam mogę mówić, jak to jest pyszne, ale musicie to spróbować i wtedy się sami przekonacie. Piję drugą kawę, ogarniam się po niej i działamy, bo dzisiaj chcę nagrać parę rolek. Hejo, ja już jestem ogarnięta i nagrałam test tych żelek i nagrałam go w poziomie, ale wam teraz powiem o nich w pionie. Kurde, odwrotnie. Nagrałam w pionie, a wam powiem w poziomie. Są to kwaśne żelki kupione w Auchan.
Wiecie co? Dlaczego te żelki nie są bardziej kwaśne? Chciałabym zjeść takie naprawdę kwaśne żelki. Konsystencja jest taka bardziej galaretkowata, ale nie są twarde, tylko tak przyjemnie się gryzie, przyjemnie się rozpadają w ustach. Zielone dobre bardzo. Nagrałam już kilka rolek i muszę się teraz znowu przebrać i znowu nagrać, żeby wiecie, nie wyglądać cały czas tak samo. Więc jeżeli będziecie mnie tutaj widzieć w 10 strojach dzisiaj, no to tak właśnie jest. I kurczę, jest godzina 12, a ja już czuję, że potrzebuję trzeciej kawy, bo mega późno wczoraj zasnęłam, nie mogłam spać. A wstałam dzisiaj normalnie, więc jest ciężko. W każdym razie, no na razie sobie odpuszczę. Wypiję tę trzecią kawkę, tak myślę o 13 może. Robimy obiad i zaczynamy od zrobienia sosu serowego. Do garnuszka wlewam łyżkę oleju, taką porządną, i grzejemy to porządnie. Dodaję mąkę i wszystko mieszamy. I w tym momencie dolewam po trochę mleka roślinnego i mieszam, aż się wszystko połączy i znowu dolewam. Dodaję od razu płatki drożdżowe i szybko ser. To jest wegański ser, drobno pokrojony. Wybierzcie taki, który się rozpuszcza. Ja mam Simply V. Mieszamy. Później jeszcze dodamy sól i pieprz. Musi się to rozpuścić porządnie i troszkę zgęstnieć. Dodaję sól i pieprz. Ten ser wegański się bardzo ciężko rozpuszcza, więc trzeba dać mu trochę czasu. Zaczynam tutaj od pokrojenia pieczarek. Kroję każdą pieczarkę na pół i potem na plasterki. 150 gramów. Standardowo troszkę sosu sojowego. Wędzone tofu kroję na małe kawałki. Całą kostkę. Będą dwie porcje z tego. Wrzucam to tofu do pudełeczka i zaraz będziemy dodawać do niego jakieś przyprawy, jakieś dodatki, szmery, bajery. Dodajemy troszkę sosu sojowego, troszkę oleju, pieprz i lecimy dalej z przyprawami. Słodka papryka, cebulka, papryka wędzona, czosnek i mieszamy. Będę gotować taki zwykły makaron, biały piórka, jakieś myślę 200 gramów na dwie osoby, coś takiego. Ten makaron już podjadłam. Słuchajcie, to jest jakiś obłęd. Jakie to jest dobre. Masakra. Chwilę pochillować przy kompie, więc czekam, aż mi się wgra film i będę wytłaczać jeszcze brakujące nazwy na słoiki kuchni, żeby przykleić je może dzisiaj, może w tym tygodniu. Robimy pranie. Muszę wyprać dresy, bo zostały mi tylko zapasowe, a one są niewygodne, pomimo że są dresami. Więc muszę wyprać moje ukochane dresy, żeby mieć w czym chodzić w domu, bo siedzę teraz w jeansach.
Biorę się za zrobienie jakiegoś obiadu na jutro, żeby mieć gotowy. I chyba zrobię schabowe. Śniadanie mam na jutro, bo ta pasta makrelowa została, więc zapanieruję kotlety sojowe, obiorę ziemniaki, dam je do wody i będzie już wszystko praktycznie gotowe na jutro, żeby tylko to podgrzać. Sojaszczaki na jutro gotowe. Znaczy na jutro i na pojutrze będziemy mieć 2 dni gotowe kotlety sojowe i po prostu to usmażę, do tego się ziemniaki ugotują, warzywko i szybki obiad pyszny gotowy. Nie jedziemy na jedzenie.
Zapomniałem play włączyć. Jeszcze, czekaj, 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 zapowiedź. Karolina pije cydra. <laughs> Cięcie, tak? Nie ma cięcia. Szkoda, że nie ja montuję, to bym chciał tak trollować. <laughs> 3, 2.
4.
Nie, nie, nie. No. 3, 2, 1.
Możesz już jeść. Byliśmy w tej fali w rapie i mega ładnie tam było połączenie tego zielonego i tego różowego. Jestem zachwycona. Zielona roślina w różowej doniczce. To jest moje marzenie teraz, żeby mieć w domu. Ale nie będę teraz wymieniać wszystkich doniczek, niestety. Najlepsza rzecz w Kauflandzie, kawa bezkofeinowa. Dzień dobry, dzień dobry we wtorek. Pora zrobić jedzenie, ale zanim zrobimy to jedzenie, to pokażę Wam, jaki super prezent dostałam. Dostałam takie 3 mięsiwa z grochu. Gyros, klasyk i Indian curry. I weźmiemy sobie, tylko teraz tak myślę, to czy to? Weźmiemy gyrosa i zrobimy z nim kolację. I będą fajne, mam nadzieję, pyszne, pyszne wrapy z sałaty? Tak to nazwijmy. Będzie sałata, warzywa, to bagietka domowa czosnkowa i sosik czosnkowy i będzie sztos. Atakujemy tego kurczaka gyrosa. O kurde! O wow! Ale to daje kurczakiem. Jesus. O wow. To jest kurczak. To jest kurde kurczak. Dobra, robimy, bo już chcę jeść, to będzie tak dobre. Zaczniemy od bagietki. Tutaj taką półbagietkę rozmrożoną i pokroję ją na takie kromeczki. Popsikam to takim olejem w sprayu o smaku masła, a później wyłożymy na to przyciśnięty przez praskę czosnek. 2 ząbki do bagietki, a trzeci pójdzie do sosu. I teraz nakładam ten czosnek na te bagietki. Wrzucimy to za chwilę do piekarnika na dosłownie kilka minut. Teraz robimy sosik czosnkowy, czyli ząbek czosnku, sól i pieprz, jogurt i majonez. Mam tutaj taką sałatę i umyję sobie listki tego. Będziemy po prostu w takie liście zawijać warzywa, sosik i tego kurczaka.
Nie mogę. Jakie to jest dobre. Brakuje mi słów. Nie jadłam jeszcze tak dobrego zamiennika. Ja potrzebuję tego zapas na rok. Tutaj mamy pomidora, ogórka, korniszona i kukurydzkę. A z reszty kukurydzy zrobiłam od razu sałatkę na jutro. To jest sałatka od Julii z Biedanizmu i jest bardzo dobra. Ale robimy kolację. Dobra, biorę takiego liścia, daję mu sosu, daję mu warzyw, kurczaka, o. Staram się to jakoś zawinąć. O, ja to tak po prostu położę i będę to tak jeść, więc wygląd będzie 1 na 10, a smak 15. Mam też takie mniej zgrabne liście. Jakoś sobie trzeba będzie z tym poradzić. Dobra, ten mniej zgrabny liść może się okazać najlepszy. No, proszę bardzo, pięknie. To będzie wyśmienite. Oh boy. Dobra, mam moje rapiksy z sałaty, które się rozwalą, jak zacznę je jeść. Ale ten kurczak, Boże. Jak coś tak dobrego mogło powstać? Bagietkę, mega chrupiąca. I teraz najważniejsze. Wezmę sobie ręcznik papierowy, bo na bank się uwalę. Mamy naszego gołąbka. Ale sztos. Kurczę, to jest tak proste, tak brzydkie, a jest 1 000 000 na 10. To jest tak dobre. Ale to było dobre. Czy mogę dostać powtórkę? W domu mi zrobił pyszną kawkę bezkofeinową. Oceniam tę kawę. Dobra kawa. Mam kawę, Dominik mi zrobił i słuchajcie. Przyszedł tutaj ogarnąć trochę naczynia i mówi mi tak: Karolina, czy nie powiedział do mnie Karolina, on tak do mnie nie mówi. Przyszedł i mówi: muszę ci się do czegoś przyznać. I ja już w głowie po prostu najczarniejsze scenariusze, że nie wiem, że pracę rzucił, że mnie zdradził, że bankrutował, nie wiem, wszystko. A on mówi tak: dzisiaj rano zrobiłem sobie kawę z Alpro i teraz też sobie zrobię. Okej. Generalnie ja w domu tylko piję napoje roślinne do kawy i jak jest Alpro, to jest świętość, bo ja kocham te mleka, one są drogie. Teraz się okazuje, że on sobie też popija i ma jakieś wyrzuty sumienia, skoro mi się przyznaje. W każdym razie jest spoko, bo mam jeszcze w szufladzie 3 Alpro Barista Oat, więc moje życie jest uratowane, a ja sobie piję teraz pyszną kawkę. Niech on ma. Niech się napije tego Alpro, niech zna łaskę. Zasłużył chłopak na dwie kawki z Alpro. Ja tutaj siedzę pod kocykiem, montuję film na kolejne dni i zaraz idę się umyć. Dzisiaj znowu jem tego kurczaka, ale wersja z sałatką wyszło obłędne. Mega pyszne, naprawdę. Zjadłabym do tego bagietkę czosnkową, ale nie mam, więc na razie zjem to, a może później sobie kupię bagietkę jeszcze.
W Kauflandzie są mega tanie makarony. 2,60 chyba za 500 gramów. Mega polecam. I nie uważam, żeby warto przepłacać w kontekście tych, wiecie, najtańszych, a te są mega tanie. Więc obczajcie sobie. Koszyk kiwi. Bo wyobraźcie sobie, że jedna sztuka kiwi była za 2,40, a koszyk, gdzie jest no co najmniej 10 sztuk, był za 9 zł. A ja lubię kiwi bardzo, więc wiedzie pysznie.
A z tego mam nadzieję, że powstanie mnóstwo pysznej surówki. Zakochałam się w porze ostatnio i patrzcie, jaki on jest śmieszny z tej strony. Fujka trochę, taki obleszkowy. Pieczarki. Oczywiście w Kauflandzie musi to wjechać. Ja się nie potrafię oprzeć truskawkom. Sorry. Wiem, że jest luty, ale nie mogę doczekać się czerwca. Dozuję sobie tę przyjemność. Ostatnio też jestem zakochana w kapuście kiszonej, więc wjechała duża paczka. Kupiłam jarmuż z własnej, nieprzymuszonej woli. Zrobimy zupę i spróbuję znowu zrobić te, wiecie, chipsy z jarmużu, żeby więcej po prostu warzyw sobie pochrupać jako przekąskę. Zobaczymy, czy tym razem mi posmakuje. Kupiłam jakiś taki hummus smakowy, spoko. Będzie do jedzenia z marchewkami jako przekąska. Wzięłam koszyk gruszek, bo znowu w koszyku były tańsze niż gruszki luzem. To jest dla mnie absurdem, nie chcemy przepłacać. Moja ulubiona rzecz, czyli ugotowane buraki. Awokado mam mega twarde i mam nadzieję, że mi pięknie dojrzeje. I jeszcze jedna siatka, mnóstwo pieczywa i ziemniaki. Kupiliśmy to, kupiliśmy jeszcze chipsy, papier toaletowy i ręczniki papierowe i zapłaciliśmy 2 stówki. Spodziewałam się, że zapłacimy więcej, skoro wzięliśmy na przykład takie kiełbaski albo gotowe ciasto francuskie i gotowy spód do pizzy. Jarmuż też nie jest tanią rzeczą. Serce mi krwawiło, jak musiałam kupić brokuła z Horteksu, bo nie było kauflandzkiego. I kauflandzki kalafior kosztuje 3 zł, a ten brokuł kosztuje 6,50. A domu teraz niesie mi cudowną rzecz, którą sobie kupiłam, używaną z OLX-a i jest to bieżnia do chodzenia. Ale to jutro wam pokażę.
Zrobiłam sobie rozpiskę na jutrzejszy odcinek i tak naprawdę to już koniec dzisiejszego dnia. Dziękuję Wam za obejrzenie i widzimy się w następnym.